Już, już, już wycieram. Już?
Drugie. Jeszcze.
To sobie <laughs> wytrzyj, Emilcio.
Smakuje ci, Emilka?
Co?
<laughs> Cio? Nie bój się, nie nagrywam ciebie. Możesz jeść spokojnie.
<laughs> Całe szczęście. Dziękuję.
<laughs> Nie ma sprawy.
Nie już.
Nie ma już? Jedz makaronik, Emilka. Jaka pyszny makaronik.
Bo się już najadła.
Nie już.
Najadła się?
Tylko.
Zjedz jeszcze jeden, żebym ci nagrała, jak jesz wciągasz makaronik.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tylko, kochanie. Za ciocię.
Jeszcze jeden.
Za, za ciocię, Emilka.
Jeden. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Jeszcze tylko jeden za ciocię.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jak na ostatnie jedzenie, to i tak dużo zjadła.
Tak?
Jeszcze jeden.
Pięknie zjadłaś.
Stałaś już.
Dobrze.
Hej. Nie ma już. Nie ma już.
Nie ma już, Emilka? Emilka wciągnęła makaron?
Nie ma już.
Nie ma? A w drugiej przegródce sprawdź, może jest więcej.
Papa.
Emilka, nie, nie, nie.
Nie.
Jak już się walisz, znaczy, że się najadłaś.
Może ona coś do picia chce.
Mm.
Przyniesie jej coś?
Mhm.
Ja jej przyniosę.
Tak, teraz tam.
A.
Ciocia.
Ciocia.
Tata.
Ciocia Marta. Mamusia ci przyniesie coś do picia.
Tata. Tata.
Soczek.
Tata. Tata.
To ja naleję trochę soku i zaleję wody
Tata. Tata.
Soczek dla Emilki będzie.
<clears throat> tej ciepłej.
Proszę.
Kosa? Miska.
Proszę bardzo. Krówka. Krówka i owieczka. I czubek.
Czekaj. Czekaj.